Ile po treningu trzeba zjeść posiłek? Nie ma tak naprawdę żadnych norm mówiących o tym, jak długo po zakończonym treningu należy spożyć posiłek. Czy jest to czterdzieści pięć, sześćdziesiąt czy też dziewięćdziesiąt minut. Ważne jest natomiast to, aby podawać dobrej jakości białka w ilości minimum tych dwudziestu do dwudziestu pięciu gramów, czyli powiedzmy tych minimum trzech do czterech gramów leucyny, co te trzy do czterech godzin. Takie to jest takie racjonalne podejście. Zatem jeżeli na przykład zjedliśmy posiłek przedtreningowy na godzinę przed treningiem, nasz trening trwał dwie godziny załóżmy, to mamy już trzy godziny, zatem fajnie by było do godziny po zakończonym treningu zjeść jakiś posiłek. Jeżeli te liczby, że tak powiem, ten czas przesuwa się w którąś ze stron, no to tak jakby sobie operować tymi, tym, tym czasem, żeby było dobrze. Wyjątkiem jest tutaj oczywiście sytuacja, w której spożywamy aminokwasy i węglowodany na przykład w trakcie treningu, wtedy ten posiłek możemy nawet wydłużyć po zakończonym treningu.